Siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj odbieramy pierwsze nagrody za fut Champions. Nie będę mówił jaka ranga, nie będę mówił co, jak, po prostu zobaczycie sami. Dzisiaj pokażę wam kilkanaście meczów, chyba kilkanaście albo kilka meczów, które poprawiły nasz bilans wczoraj. Tyle mogę wam powiedzieć, że było o wiele lepiej niż wczoraj, więc po prostu zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał. Filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
A ja po prostu nie będę przedłużał, zobaczcie sami, jak wyglądała nasza droga do, do jakiejś tam rangi fut Champions. Proszę bardzo. Dzisiaj jestem nowym człowiekiem. Dzisiaj to jest nowy człowiek. Ja jestem nowym człowiekiem. To jest solidny skład. To jest całkiem solidny skład, muszę przyznać. Ale spokojnie. Ale dzisiaj czuję, że jestem odświeżony. Wczoraj, jak już grałem te ostatnie mecze, mi się oczy zamykały po prostu, nie? Więc ja czuję dzisiaj nowy ja. A potem zobaczymy. Dembele, ależ podanie od Chiesy i to jest... To jest Varane, a jeszcze jest Pogba. Wracamy. Chiesa. Mówiłem. Nowy człowiek. Zbierać na Mbappé. Wiesz co, problem jest taki, że Mbappé kosztuje półtora miliona, a ja mam aktualnie czterysta monet na koncie, więc może być problem. O, Paweł. Paweł i to jest, moi drodzy, trzy zero. Aczkolwiek wydaje mi się, że E A może zrobić tak, że za rage quity albo za porażki nie będzie punktów, tak mi się wydaje. Bo teraz naprawdę dużo ludzi dostaje te paczki, no nie wiem, chyba że to zostawiam, to byłoby spoko. Ale jeśli nie, to bym się nie zdziwił. cztery zero w ogóle, co jest, co jest grane ze mną? Czemu to jest gol? Spalony? O, nie ma spalonego. Ball roll, uderzenie. I pięć jeden. Czemu tego obrażasz tego Correa? Nie wiem. Jeszcze Bruno Fernandes pakuje takie bramki. To jest niesamowite. Ten mecz jest takim meczem, którego potrzebowałem. Ale wiesz, ja kocham Chiesę i się go nie pozbędę. No niestety. To jest chora miłość, proszę państwa. Ja pierdzielę. Czemu takie strzały? Czemu takie strzały nie wchodziły ostatnio na, na streamie? Nie rozumiem. Dobra, także proszę państwa, pierwszy mecz na streamie, czwarte zwycięstwo mamy już tutaj. Wychodzę z domu. Byłem dzisiaj w sklepie. Nie wiem, czy to się liczy. Gość ma Sona Informa. O nie. Tam był Wan-Bissaka na środku obrony, widziałem to. O kurde, ale moja gra w obronie to nie jest coś do... Nie! Proszę nie! Proszę Cuadrado, dziękuję, jesteś najlepszy na świecie. Uff. Son, zostaw... I Dembele. Huhu, cracking. Proszę państwa, Dembele. O Boże, o Boże, jak się dałem porobić. Ależ wstyd. Wstyd i hańba, proszę państwa. Tak nie należy grać w obronie.
Po meczu. Ale no nic. Proszę Państwa, no niestety. Bilans cztery siedem brzmi potężnie, zdaję sobie z tego sprawę, ale spokojnie, nie od razu Rzym zbudowano. Kolejny mecz. Okej. To było łatwe. Oj. O kurde! Co to za petarda była, ty? Już jest jeden jeden, ale to jak on się złożył do tego strzału? Matko boska. Nie wiem, aczkolwiek Chiesa mi chyba go... I tak się właśnie gra w tym FUT Champions, a potem się mnie pytacie, czemu taki bilans mam. No to odpowiadam wam właśnie, że, że takie rzeczy się dzieją właśnie w FUT Champions, nie? Świetny mecz. Oddałem dwa strzały przez cały mecz, z czego jeden był tylko celny. Wygrajmy mecz, co? Fuzakeru. Sar na bokach. Kurde, proszę, ja muszę przecież coś wygrać, naprawdę. jeden zero. Jednak, jednak można strzelić bramkę. Faktycznie można strzelić bramkę w tej grze. Niesamowite, nie wiedziałem, że tak można. Ale spokojnie, ostatnio też wygrywałem jeden zero i potem się zesrałem. A potem się dziwię, że mam słaby bilans w Champions, nie? Dobra, kalma. trzy zero. N trzy jeden? Jasne, że tak. Sarri. Nawet nie Sarri, Sar mi strzela bramkę. To nie jest tryb dla mnie chyba, na to wychodzi. Dobra, żartowałem. Jednak nie żartowałem, jednak żartowałem. <laughs> Jezu, jaka ta gra jest głupia. Będzie pięć cztery. O! Niesamowite. Gdyby gość teraz nie podał źle, pewnie jeszcze by zremisował ten mecz. A ten Sar, on jest... Co on ma w nogach, że on takie rzeczy strzela? Jeszcze to w ogóle fakt, że to wpadło.
Aha.
Jeśli ktoś się zastanawia nad prawym skrzydłowym z Premier League, kupcie sobie Sara i będziecie wygrywali, znaczy może nie będziecie wygrywali, ale to, co ten gość zrobił, trzy bramki strzelił Sar. Okej. O! Wow, to był, to był jeden z gówniarz, gównialszych goli, jakie strzeliłem.
Nie wiem, czy chcę to skomentować, naprawdę. Nie wiem, czy ja chcę to skomentować. Mecz o siódme zwycięstwo, zobaczmy. No tak, to, to, była, to była kwestia czasu, myślę, zanim znajdziemy kolejnego Messiego, Neymara. A ja chyba niestety zaraz dostanę bramkę. Nie dostanę, bo gość uderzył najgorzej, jak się tylko dało. Fede? Donnarumma. Dokładnie, to jest Donnarumma. Dlatego mówiłem, że chcę spróbować tego Donnarumma, bo on jest, nie jest wysoki, to jest wysoko oceniony. I może sprawiać problemy. Ale gość nie wychodzi z rożnych bramkarzem, okej. No, no, pewnie będą stwarzać problemy. Fede, Chiesa i broń Donnarumma. To będzie naprawdę ciężko, żeby... Ale ciśniemy tego gościa, nie? I znowu Donnarumma. Correa. Ten Donnarumma jest niemożliwy. Bardzo możliwe. Gość zaliczył chyba dziesięć interwencji w pierwszej połowie. Fede. No i teraz ja. Świetne podanie i to jest właśnie ta akcja, o której mówiliśmy. Poprzeczka, dziękuję. O! Mam ochotę powiedzieć bardzo wulgarne słowo na K, ale... pięć jeden expected goals kontra zero przecinek osiem, także... Albo teraz jeszcze... Jeszcze nie. Spalony. To był Driven, to był Driven, proszę państwa. Mówiliście, że uderzał po ziemi. To był strzał po ziemi, cały pasek. Proszę, chłopaki, proszę was, proszę, to nie może być ten mecz, w którym tracę w końcówce. Nie może to być ten mecz, to nie może być ten mecz, to nie może być ten mecz. To jest, to jest niemożliwe. szesnaście obronionych strzałów, na dwadzieścia jeden strzałów, szesnaście obronionych strzałów. szesnaście obronionych strzałów. siedem kropka siedem kropka jeden kropka jeden, proszę państwa. Tak się właśnie gra w FIFA Ultimate Team. To jest niesamowite. Fakt, że wygrałem ten mecz, nie wiem jak to się stało. Teraz gramy z... No jest ten Son, co mi się nie podoba, bo graliśmy już raz z Sonem i wygrajmy. Ósmy mecz, byłoby naprawdę przyjemnie. O, jak z Chelsea z lewej nogi, Fede Chiesa. Jeszcze Mendy na bramce, żeby było śmieszniej. Karny! Karny dla widzów. Panenka?
Dobra, dziękuję. Także mamy, proszę Państwa, paczucha ostatnia na dzisiaj. I zobaczmy, że zakończymy z przytupnięciem Jumbo Premium Gold Player, czyli tam jest dwadzieścia cztery zawo-, dwadzieścia czterech zawodników, siedmiu rzadkich. No jest szansa, że coś tu odda, generalnie. Jest szansa, że coś tu odda. Nie ma walkoutu. Zapata, Boże. Czemu? Zapata jest najbardziej trafianą kartą osiem trzy, mam wrażenie, w tej Fifie. A może jakiś Militao? Wow. Także słuchajcie, jak sami widzicie, oczywiście ranga trzecia została wbita. Bilans dziesięć dziesięć, ostatni mecz oddałem komuś, mam nadzieję, że ten win się komuś przydał. I z bilansem dziesięć dziesięć kończymy fut Champions. Według mnie to jest całkiem dobry bilans, patrząc na to, że miałem już bilans cztery osiem, więc było, było naprawdę źle. Po prostu było naprawdę źle. Odbieramy, słuchajcie, odbieramy. Jeszcze nie będzie pików, nie będzie jeszcze pików, to na pewno, bo niestety piki będą dopiero nie wiem kiedy, pewnie będzie osobny odcinek z tego, także... Także tak. Eee, I co? Mamy oczywiście paczkę za sto koła, trzy informy, dostaliśmy trzydzieści pięć tysięcy monet, także bardzo przyjemnie. Pytanie, co najpierw otworzyć, kurczę. Wydaje mi się, że najpierw otworzę chyba paczkę z informami, bo najpierw paczka za sto koła. Może w tej drugiej paczce będzie Son, albo w tej paczce będzie Son, kto wie. A w tej paczce trafimy może walkout Karim Benzema. No nie jest... To jest teoretycznie... Czy to jest najlepszy walkout? No jest to wymienny walkout. Karim Benzema, jest on teraz podmem, więc nie wiem, co to ma wspólnego ze sobą, ale jest Karim Benzema, jest walkout. Tu tak naprawdę nie ma żadnej gwarancji walkoutu. Nie wiem, co robi Benzema aktualnie na ekranie, jest to dziwne, ale w tej paczce nie ma gwarancji walkoutu, nie ma gwarancji osiem trzy, więc bardzo mnie cieszy, że jest walkout. A oprócz tego jeszcze będzie osiem duplikatów, jakiś Pogba, Mertens, Hernandez, Marcelo. Eee. Ostatnia paczka, oczywiście paczka z trzema informami. Najlepszym jest Son, jeszcze jest Foden. My liczymy na Koreę. Niech tu będzie flaga Korei. Zobaczmy. Czy warto było? Czy warto było szaleć? Tak, nie ma walkoutu. Eee, Tchouaméni. To Tchouaméni raczej nie jest wart dużo pieniędzy, niestety. Ale zawsze jest, mówię, zawsze jest jakieś trzydzieści koła, mimo wszystko. Także no, Embolo. Tchouaméni kosztuje dziesięć koła oczywiście. Embolo pewnie też kosztuje jakieś dziesięć, więc wszystko idzie pewnie z buta na Quixel. trzydzieści koła zarobione. W sumie razem wyszliśmy dzisiaj sto koła na plus, więc myślę, że całkiem spoko, bo pewnie jakieś wzmocnienia będą, więc bardzo przyjemnie. Dobra, więc to było na tyle, słuchajcie, bardzo wam dziękuję za oglądanie. To było nasze pierwsze fut Champions i mam nadzieję, że następnym będzie ranga druga na przykład. Też byłoby fajnie. Więc zostawcie łapeczkę w górę, oczywiście subskrybujcie kanał, a się z wami żegnam. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.